Wrzosowa Kraina to obszar wschodniej części Borów Dolnośląskich obejmujący gminy Przemków, Gromadka, Chocianów, Lubin, Bolesławiec i Chojnów. To jeden z najpiękniejszych i najczystszych ekologicznie zakątków Dolnego Śląska. Bogactwo przyrodnicze i oryginalne dziedzictwo kulturowe sprawiają, że warto tu przyjechać i zatrzymać się na dłużej. Dlatego też postanowiliśmy wspólnymi siłami wraz z lokalną społecznością zorganizować turystyczno-rekreacyjną imprezę pod nazwą Święto Wrzosu. Celem imprezy jest wyeksponowanie najcenniejszych walorów przyrodniczych, to jest rezerwatów przyrody, wrzosowisk i pomników przyrody. Jest to impreza cykliczna, a w tym roku odbywać się będzie po raz piąty. Święto Wrzosu rokrocznie organizowane jest w miesiącu sierpniu we wsi Borówki w gminie Gromadka. Borówki to mała, ale jakże urocza miejscowość położona na skraju Przemkowskiego Parku Krajobrazowego. Jest to magiczne miejsce, w którym wolniej płynie czas, a przepiękne tereny i atmosfera tam panująca sprawiają, że człowiek jest w stanie skorzystać w pełni z dobrodziejstw natury. We wrzosowej chacie pod czujnym okiem gospodyni prowadzone są warsztaty zielarskie, a odwiedzający jej gospodarstwo turyści mogą wysłuchać ciekawych i jednocześnie chwytających za serce opowieści na temat historii borówek i ogrodu ziołowego, który z wielką pasją uprawia gospodyni. W zaciszu wrzosowej chaty i w przydomowym ogrodzie, delektując się ziołową herbatką, można zapoznać i zaprzyjaźnić się z ziołami, zarówno poprzez smak, dotyk, jak i zapach oraz poddać się fascynującej zabawie przy tworzeniu własnych zielarskich kompozycji. Z myślą o miłośnikach przyrody na terenie Ekomuzeum Wrzosowej Krainy prowadzone są również lekcje w przyrodzie. Zajęcia terenowe z zakresu edukacji ekologicznej i przyrodniczo-regionalnej na obszarach chronionych. Tuż nieopodal gospodarstwa agroturystycznego Gajówka Głuszec znajduje się stadnina koni, gdzie turyści lubiący aktywny wypoczynek mogą skorzystać z przejażdżki konnej i wysłuchać opowieści na temat ciekawych i bardzo przyjaznych zwierząt Danieli. Święto Wrzosu w Borówkach jest nie tylko świętem wrzosu, ale również przyrody wrzosowej krainy. Jest okazją do poznania pobliskich wrzosowisk oraz rezerwatu torfowisko Borówki. W celu zachowania torfowiska przejściowego i boru bagiennego, w szczególności jednak chronionych i ginących gatunków roślin i zwierząt.
Największy udział w całej powierzchni rezerwatu mają bagna, a w szczególności torfowiska przejściowe, następnie bór mieszany, bór bagienny, ols, bór wilgotny i bór wilgotny mieszany. Równie charakterystycznymi roślinami występującymi na tym terenie są sosna błotna oraz oprócz mchów torfowców także bagno zwyczajne, wrzosiec bagienny oraz borówka pijanica. Rosiczka pośrednia, rosiczka okrągłolistna, grzybienie białe. Chronione częściowo kruszyna pospolita, bagno zwyczajne oraz gatunków rzadkich na obszarze czermień błotna, siedmiopałecznik błotny, wełnianka pochwowa, wąkrota zwyczajna, tojeść bukietowa, żurawina drobnolistna, żurawina błotna, przygiełka biała. Na terenie rezerwatu lub w jego bezpośrednim sąsiedztwie można spotkać natomiast żurawia, orła bielika i cietrzew. Należy wspomnieć, że ścieżka zmysłów, tak licznie odwiedzana przez turystów, została utworzona przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Gromadce oraz przez dzieci z zespołu szkół w Gromadce i dzieci ze szkoły podstawowej w Wierzbowej. Na wytyczonej trasie o długości 30 metrów i szerokości 1 metra, wyłożonej zróżnicowanym materiałem pochodzenia naturalnego, bosymi stopami można odczuć charakterystykę podłoża. Rynnę sosnowych żerdzi, podzieloną na 5 części, wyłożono szyszkami świerkowymi, szyszkami sosnowymi, igliwiem, korą oraz zrębami. Spacer po ścieżce jest sposobem na przypomnienie człowiekowi o sile jego zmysłów, które pozwalają na bezpośredni kontakt z przyrodą. Uczestnikami rajdu są ludzie, którzy lubią aktywnie spędzić czas, ciesząc się jednocześnie spotkaniem z naturą i z wielkim zainteresowaniem podziwiają walory przepięknego parku krajobrazowego. W programie imprezy przejażdżki konne i piesze wycieczki w okolice ścieżki zmysłów i zagospodarowanej części rezerwatu torfowisko Borówki. Święto Wrzosu wiąże się również z udziałem licznych atrakcji, takich jak konkurs na najładniejszą dekorację wykonaną z wrzosu, wrzosowy design, konkurs na wrzosowe przebranie, wystawa fotografii z najpiękniejszymi wrzosowiskami, konkurs wiedzy o wrzosowej krainie, wrzosowy kącik, miejsce warsztatów dla dzieci, występy regionalnych zespołów ludowych, wystawy poplenerowe. Największą atrakcją imprezy jest jednak kiermasz pod nazwą W zgodzie z naturą, na którym prezentowane jest bogactwo produktów lokalnych, takich jak miód wrzosowy z Borów Dolnośląskich, miodowe pierniczki z Przemkowa, nalewka jagodowa, hołubcie, pieczenica, przetwory domowe, grzybowa gromadka. Obok stoisk z produktami lokalnymi znajdują się stanowiska z rękodziełami twórców ludowych z obszaru wrzosowej krainy, takich jak szkło ręcznie malowane, biżuteria wykonana ręcznie, hafty, koronki, świece z wosku pszczelego.
Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników przyrody do odwiedzenia najpiękniejszego, a zarazem najczystszego ekologicznie zakątka Dolnego Śląska, gdzie lasy są królestwem sosny, grzybów i jagód. Zapraszamy do miejsca pełnego tajemnic i fascynujących krajobrazów, gdzie można wypocząć i nabrać sił na łonie natury, ponieważ bogactwo przyrodnicze i oryginalne dziedzictwo kulturowe sprawiają, że warto tu przyjechać i zatrzymać się na dłużej.